Cała Polska jest szczęśliwa, bo w niej Matka Maryja.
Witam serdecznie już na koniec dnia, po zdjęciach w parku, nad wodą. Zapraszam na kilka myśli, które mogą w nas wywołać to, co jest piękne. Poprzez zdjęcia, poprzez mowę, poprzez uczucia, poprzez jak właśnie obraz. Obraz też robi wielkie wrażenie, bo niejednokrotnie jesteśmy wzrokowcami. Ja akurat jestem wzrokowcem. Mężczyźni bardziej są wzrokowcami niż kobiety, ale ja też jestem wzrokowcem. Widzę piękno, widzę, co się dzieje, ale również widzę, co się dzieje na polu duchowym, psychicznym, mentalnym, w czasie naszego życia, wśród chorób i dewiacji. Więc uważajcie <laughs> na to, co powiem, ale niestety tak jest w życiu, że ile było różnych sekt, ile było różnych złych spraw opartych na egoizmie, na popularyzacji siebie samego, swoich poglądów, swoich przekonań i tak dalej. My musimy trzymać z Kościołem. Już to mówiłem sto razy, a niektórzy mówią, że nie, że nie, my nie jesteśmy Kościołem, nie jesteśmy w ezoteryce. Nieprawda, jesteśmy w Kościele. Podkreślam jeszcze raz, trzeba bronić Kościoła, jesteśmy w Kościele, ale w Kościele trzeba odkrywać, odkrywać to, co zostało zatajone, a nie budować jakiś, jakiś uniwersalny gmach, który do niczego nie prowadzi. Duchowość to jest również i tradycja, która nie była zła. Jezus przyniósł coś i my się tego trzymamy, to już jest tradycją. Zresztą ojciec Pio powiedział, że Jezus założył ten Kościół, ten ruch właśnie. Więc z tego nie można zrezygnować i nie głosić głupot, że nie należymy do Kościoła i tak dalej, i tak dalej. Należymy. Ojciec Pio mi kazał bronić Kościoła i być w sercu Kościoła. Jak się komuś nie podoba, to niech zrezygnuje z Kościoła. <laughs> Z Kościoła i z tego, co on głosił i co będzie głosił, bo będzie głosił dopiero piękne rzeczy właśnie w systemie miłości. Ale nie można sterować i kreować swoją psychikę, która może być nieprawidłowa. Trzeba zawsze siebie kontrolować, patrzeć w historię, patrzeć i badać historię. Badać, co było, co jest i co może nastąpić. To jest właśnie piękna duchowość, piękna poezja i piękno prawdy, bo prawda jak najbardziej jest odkrywana. Nie ma w tej chwili tutaj na ziemi otwartej prawdy. Szukamy, dlatego często są pomyłki, często są błądzenia.
I naprawdę tego jest dużo. Trzymajmy się Kościoła. Kościół źle nie robi. Teraz jest piękny, łagodny, spokojny. Można sobie chodzić do świątyń, jak ktoś chce, jak nie. Jak ktoś zrozumie, że on jest świątynią wewnętrzną, no to niech odkryje Jezusa w tej świątyni i będzie szczery i oddany Jemu, a nie popularyzować swoje ego, bo to nie jest dobra droga. Musimy dbać o to, aby głoszona była mm, prawda, taka czy inna, ale głoszona, a nie y, robiąc z tego własną karierę. Tego się nie da, to nie, tego nie przeskoczymy niestety. Kariera w systemie miłości nie wchodzi w grę ani żadne przywództwo. To jest zła droga. My jesteśmy otwarci na Jezusa, który On jest naszym przywódcą, ale w Kościele. W Kościele Chrystusowym, katolickim, w chrześcijaństwie. To ważna, ważna wiedza. I przeczytam kilka myśli jeszcze z trzeciego tomu. Zaczynamy podróż do nieba od zwykłej dziennikarskiej prawdy o rzeczywistości. Potem jest już tylko śliczniej. Powoli energia niebiańska w ukryciu rozkręca się w Polsce dzięki naszym chęciom i akceptacji mistyki ducha oraz planom zbudowanym na pokoju i dobrobytu przez wiecznego, uniwersalnego Boga miłości. Idziemy do światła, uśmiechu nieba. To wystarczy, by wszystko się zmieniło. Im szybciej zrozumiesz nędzę kosmosu i zacofanie duszy swojej, i im szybciej staniesz się obojętny, obojętna na wulkany swoich uczuć i myśli z tego świata, tym szybciej osiągniesz wolność od wszystkiego i ponad wszystko. Wtedy będziesz mógł, mogła korzystać z raju swojej duszy i spojrzenia na piękno bezgraniczne, co da ci wyjątkowe i indywidualne szczęście ze wszystkimi pięknościami nieba. Jeśli tak czujesz, to wiedz, że nie są to wyłącznie twoje myśli, ale pomocników z nieba, by ci pomóc doznać największego szczęścia. Wszystko po to, byś miał lub miała szczęście intymne ze wszystkimi w niebie, których sobie wybierasz i ich pozyskasz w miłości, a tam się kocha niemiłosiernie i bez granic możliwości.
Nie bądź pod miotłą, pokaż innym piękny blask swojej duszy bajki. Bóg tego pragnie od ciebie i zachęca do tego, byś stał się słońcem ponadgalaktycznym. Prawdziwy świat, idealny, jest zupełnie inny niż nauka w kosmosie i drgania cywilizacji, gdzie się choruje, cierpi, politykuje i handluje poglądami, a potem się jednak mimo wszystko umiera. Przekonania filozoficzne to grzech pierworodny, zabawa zapałkami myśli wolnego ego. One podzieliły aniołów i mamy co mamy. Nasza głęboka mistyka wszystko skutecznie pięknie wygasza w obecności dobra i miłości niebiańskiej. Potem następuje błogość istnienia w nieskończoność, ale trzeba po to sięgać rękami, nogami i sercem umysłowym. Pamiętajmy, że szczera prawda nie ma nic wspólnego z tym światem, bo ten świat jest upadły. Wszystko, co tu widzimy, dotykamy, co jemy i dotyk... <laughs> I co jeszcze? Po czym chodzimy, jak się relaksujemy, to wszystko jest zero. To wszystko znika dzień po dniu i będzie tego koniec. Dlatego system miłości mówi o prawdzie, która jest, sięga nieba. Tam jest prawda. Tam możesz już robić, co chcesz. Tutaj się nie da tego wszystkiego ogarnąć, bo świat jest pełen niewiedzy, pełen komplikacji i różnych problemów. Te problemy musimy pokonać, a nawet się czasami im poddać, bo co zrobisz? No co zrobisz? Trzeba tylko się modlić, aby Bóg nas prowadził. Nigdy nie róbmy co, czegoś takiego, żeby siebie samego wywyższać w pysze własnej. To jest katastrofa dla duszy i zanikanie naszych szczerych i najwyższych intencji. Można o tym mówić i jednocześnie grzeszyć. Tego się wyrzekajmy. Mam nadzieję, że w systemie miłości będzie coraz lepiej i coraz więcej pokory. Pokory, jeszcze raz pokory, o której ojciec mówił. To jest najważniejsze. Nie ma znaczenia, jak żyjesz, co robisz, ile będziesz miał pieniędzy. To jest wszystko zero. Ważne, co mówisz i kogo głosisz i czemu wierzysz. To jest najważniejsze i istotne. Reszta się nie liczy. To tyle na dzisiaj. Do jutra.
Cała Polska jest szczęśliwa, bo w niej Matka Maryja, Królowa jest z nami, my się do niej uciekamy. Biegiem, truchtem i marszowo zmierzamy do Ciebie, Królowo. Zawsze i wszędzie na nas czekasz, przytulasz pogubionego człowieka. Nie jest ważne miejsce i czas, bo Ty, mamciu, zawsze trwasz. Trwasz na straży naszych serc, czy to dzień, czy noc też jest. Ojcu Pio moc dałaś, iskrę z Polski wykrzesałaś, Faustynka kochana, synowi Twemu poddana. Dziedzictwo Jezusa jest przekazane, aby nie zostało zmarnowane. Królowo kochana, Ty bądź zawsze z nami, bo sami to my tylko upadamy. Ojcu Pio moc dałaś, iskrę z Polski wykrzesałaś, Faustynka kochana, synowi Twemu poddana. Dziedzictwo Jezusa jest przekazane, aby nie zostało zmarnowane. Królowo kochana, Ty bądź zawsze z nami, bo sami to my tylko upadamy.